Wstępując na drogę małżeństwa, chcecie zyskać jak najwięcej, a to najwięcej objawi się pod koniec życia. Oby Piotr umiał powiedzieć: cieszę się, Anno, że Ciebie spotkałem w swoim życiu. Dzięki Tobie moje życie się udało.
Deep down inside, I was burning.
I pod koniec życia będzie Anna mogła powiedzieć: tak się napracowałam dla Twojego domu, Piotrze, dla naszych dzieci.
I was looking for a lesson to be learning, a ray of hope or something to believe in. I couldn't find it, couldn't find it.
Wtedy poznacie miłość Pana.
I was crawling on my knees like a vagrant. Couldn't break free from the chains I shackled myself a long time ago. I couldn't shake it, couldn't shake it. Ooh, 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 I couldn't shake it.
Anno, część swojego życia poświęciłaś kwiatom i przyznasz, że gdyby patrzeć tylko na nasiona kwiatów, nie sposób się domyśleć, jak piękny kwiat z tego wyrasta. Taki na co dzień ze zwykłych czynów, gestów, prostych słów, które Piotr będzie wypowiadał do ciebie, nie sposób dostrzec bez miłości, dostrzec w prostych czynach, że jest to najpiękniejszy kwiat, który będzie ci chciał ofiarowywać przez całe życie. Zwykłe, proste gesty mogą być jak zwykłe ziarno, szare, niepozorne. A jednak gdy wrzucone w glebę twojego serca, rozkwitnie czymś pięknym.